Witam Państwa. W tym filmie zaprezentuję, jak z wykorzystaniem narzędzi dostępnych w IRONCAD wykonać model koncepcyjny ławki treningowej. Dostępne w IRONCAD narzędzia z powodzeniem mogą sprawdzić się przy projektowaniu sprzętu do ćwiczeń. Rozpoczynam modelowanie i upuszczam z katalogu na scenę generator kształtowników, aby utworzyć podporę dla nogi ławeczki. W generatorze mogę wybrać rodzaj profilu oraz ustawić jego parametry, takie jak między innymi typ, materiał, grubość ścianki czy długość według odpowiedniej normy. Następnie z wykorzystaniem Tribal obracam element o dziewięćdziesiąt stopni. Wyłączam punkt magnetyczny, aby móc swobodnie pozycjonować kolejne elementy względem siebie. W tym celu wykorzystam opcję edytowania odległości od wybranego punktu. Następnie zmieniam długość profilu. Kolejny element będzie stanowił zaczep. Pozycjonuję go wykorzystując opcję punkt środkowy pomiędzy dwoma punktami. Zmieniam przekrój i długość i edytuję odległość od podpory. W podobny sposób tworzę profil, który będzie trzymał sztangę. Na profil upuszczam podstawę blaszaną z katalogu. Odsuwam ją roboczo od profilu i we właściwościach zmieniam materiał blachy oraz jej grubość. Uchwyty przeciągane z przytrzymanym klawiszem Shift można w łatwy sposób dociągać do wybranych punktów charakterystycznych, jak powierzchnie, krawędzie czy punkty. Do blachy dodaję zagięcia, ustawiając odpowiedni kąt i długość. Długość można ustawić na kilka sposobów.
Następnie będę pozycjonował podporę sztangi względem nogi. Upuszczam na profile generator połączeń śrubowych i definiuję typ połączenia. Mogę ustawić odpowiedni rodzaj i parametry śruby, podkładki i nakrętki, a także wybrać, jakie elementy złączne mają być aktywne w tym połączeniu. Dodatkowo w generatorze możemy zdefiniować, w jaki sposób mają być tworzone otwory pod elementy złączne. Pozostaje pozycjonowanie zespołu. Kopiuję elementy złączne wraz z otworami, ponieważ podpora pod sztangę będzie miała regulowaną wysokość. Następnie dodaję z katalogu zaślepki. W generatorze dostępne jest kilka typów zaślepek. Rozmiar zaślepki dopasowuje się automatycznie. Upuszczam kolejny kształtownik, aby następnie w łatwy sposób dodać i spozycjonować elementy złączne do istniejącego zaczepu.
Dodaję i pozycjonuję dodatkowe otwory, do których zostanie zamocowana rurka podpierająca oparcie ławeczki. Dzięki otworom ławka będzie miała możliwość regulacji i będzie mogła znajdować się w pozycji prostej oraz skośnej, to jest skos dolny i skos górny. Tworzę złożenie o nazwie noga ławki, a następnie tworzę kopię lustrzaną. Następnie modeluję i pozycjonuję kolejny zaczep. Do utworzenia kolejnej nogi wykorzystam już istniejącą podporę. W analogiczny sposób tworzę kolejną nogę.
Do utworzonej nogi dokładam kolejny profil, który będzie stanowił podparcie dla siedziska ławeczki. Przed utworzeniem kolejnego profilu włączam punkt magnetyczny, aby program rozpoznał połączenie i precyzyjnie ustawił profile względem siebie. Wykorzystuję opcję obracania w kierunku wybranego punktu. Wydłużam element, a następnie korzystam z narzędzi docinających. Kontynuuję modelowanie, dodając brakujące elementy złączne. Dla uproszczenia tworzę zespoły elementów i nadaję im odpowiednie nazwy.
Wykorzystuję generator rurociągów, tworzę rurkę pod oparcie ławeczki. W generatorze można ustawić takie parametry jak między innymi typ, średnica, materiał czy długość rury według odpowiedniej normy. Pozycjonuję rurkę, korzystając z opcji przesunięcia do punktu środkowego otworu i przesuwam ręcznie za pomocą uchwytu. W dalszej kolejności będę tworzył profile dla zamocowania siedziska i oparcia ławeczki. W tym celu znów wykorzystam generator profili. Upuszczam pierwszy profil i pozycjonuję go względem ławeczki. Kontynuuję modelowanie, upuszczając kolejne profile. Mając gotowy kształt, docinam narożniki. Dzięki narzędziu Tribal kopiuję element, ponieważ wykorzystam go do stworzenia mocowania dla oparcia. W następnej kolejności projektuję zawias, dzięki czemu oparcie będzie ruchome. Upuszczam gotowy kształt z katalogu jako nową część i definiuję gabaryty. Nadaję zaokrąglenia i tworzę kopię. Następnie pozycjonuję elementy względem profilu. Obracam jeden z elementów, wykorzystując Tribal i opcję ustawienia równolegle do wybranej krawędzi.
Dodaję zespół elementów złącznych i definiuję parametry, w tym również rodzaj tworzonych otworów. Przechodzę do modelowania siedziska. W tym celu upuszczam gotowy kształt jako nową część i ustawiam gabaryty. Zaznaczając oba uchwyty, możemy zmieniać wymiary symetrycznie. W następnej kolejności dodaję zaokrąglenia, ustawiam wartość promienia i wskazuję krawędzie. Przy pomocy narzędzia Tribal kopiuję siedzisko celem wydłużenia i stworzenia oparcia. Definiuję odpowiednie połączenie śrubowe, tym razem dezaktywuję nakrętkę i podkładkę, ponieważ w siedzisku będę chciał utworzyć gwinty. Wybieram zatem odpowiedni rodzaj tworzenia otworów. Następnie tworzę kopię połączeń śrubowych z zachowaniem otworów. Do tworzenia kopii będę wykorzystywał opcję odbicia lustrzanego oraz kopiowania za pomocą Tribal i kursora.
Kiedy model jest gotowy, mogę przejść do wykończenia. W tym celu nadaję elementom odpowiednie kolory, a następnie tworzę złożenia. Kolory można nadawać z katalogu lub we właściwościach części. Dla gotowych złożeń korzystam z katalogu kolorów i przeciągam wybrany kolor na zespół elementów. Program daje możliwość wyboru, do których elementów złożenia kolor ma zostać zastosowany. Aby lepiej wyeksponować mój model, mogę zmienić środowisko sceny. W tym celu ustawiam odbicie oraz białe tło.
Na koniec, korzystając z zaawansowanego menadżera projektu, tworzę listę cięcia profili. Zestawienia materiału można konfigurować według swoich potrzeb. Zaznaczam elementy i generuję listę. W ten sposób utworzony został model ławki treningowej, na podstawie którego można stworzyć dokumentację techniczną, wygenerować zestawienie materiału oraz zwizualizować projekt. Dziękuję Państwu za uwagę.